Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i drugi dzień, a właściwie drugi odcinek z eventu Team of the Season z Premier League. I obok tego dostaliśmy jeszcze kilkanaście fajnych kart z EFL, m.in. Brownhill czy Akpom. Naprawdę wyglądają oni bardzo, bardzo dobrze. Jedna z tych kart, bodajże Akpom, kosztuje chyba 750 tysięcy, więc naprawdę jest co aktualnie trafiać w paczkach. Dzisiejszy dzień jest dniem, w którym dostajemy powtarzalne SBC z paczkami ligowymi i jest nowe SBC 81 plus zawodników 11 z Premier League właśnie, ale to, jaki koszt tutaj zrobili, to jest naprawdę jakiś żart. 85 i 83 za paczkę z 10 czy 11 zawodnikami 81 plus to jest naprawdę gruba przesada i naprawdę wam to odradzam, chyba że macie jakiś duplikat niewymienny TOTS, nie wiem, Casemiro czy coś w tym stylu i nie macie z nim co zrobić, bo wszystkie SBC już zrobiliście, to wtedy to polecam, w innym wypadku naprawdę odradzam, bo jest to gruba przesada. I jedno z najlepszych SBC powtarzalnych, jakie istniało w poprzednich latach, teraz niestety to jest zmienione, bodajże w poprzedniej FIFA też już to było, że jest paczka z 8 zawodnikami z danej ligi, gdzie są 3 rzadkie karty i reszta zwykłe złote. W poprzednich FIFAch było to oczywiście 12 zawodników, a teraz zmienili to na 8. I tymi paczkami raczej zajmiemy się w kolejnym odcinku. Myślę, że około 50 tych paczek będę otwierał i zobaczymy, czy uda się coś trafić, bo na dzisiaj mam mnóstwo paczek jeszcze z poprzednich tygodni, które zbierałem. Jeżeli chodzi o nowe karty, chyba nic nowego nie dostaliśmy. Ważne mecze UEFA dostaliśmy też również dzisiaj i jest oczywiście półfinał Real z Manchesterem i Milan z Interem. Myślałem, że dostaniemy dzisiaj SBC o ikonę powtarzalne jakieś, bo naprawdę tych duplikatów wyżej ocenionych nie ma gdzie wrzucać, szczerze mówiąc. Jest ten player pick z bohaterem fut, ale nie sądzę, że bohater fut jeszcze by kogoś jakoś bardzo interesował. Nie wiem, są może ze 2 czy 3 karty, które dalej są jakkolwiek coś warte, a reszta to jest raczej już mniej ciekawe. I chyba szczerze mówiąc, poza tym jest to tyle, jeżeli chodzi o content od niedzieli, przynajmniej jeżeli chodzi o zadania o SBC, a jeżeli chodzi o zadania sezonowe, tutaj też chyba szczerze mówiąc nic nowego takiego nie dostaliśmy. Paczka za 45 tysięcy, gdy rozegramy 2 mecze i w sumie jest to tyle. Na kolejny odcinek też będę raczej otwierał paczki właśnie i player picki za fut Champions. Nie wiem, ile tych player picków będzie, być może jeden, być może dwa, w zależności od tego, ile będę grał meczów. Dobrze, teraz jest przedłużona liga weekendowa i można grać do wtorku tak naprawdę, czyli do dzisiaj, jak to oglądacie, bo odcinek wychodzi we wtorek, a nagrywam to w poniedziałek. Dobra, więc chyba content omówiony. Tak naprawdę, tak mówię, nie dzieje się zbyt dużo jak na tocy z Premier League, więc zaczniemy sobie od jakiejś większej paczki. Niech będzie ta z 11 zawodnikami 81+, a kolejne już tylko te, w których coś będzie. Na pewno otwieram aż do momentu trafienia chociaż jednego totsa z Premier League. Już w pierwszej paczce jest tots. Szkocja. Środkowy pomocnik, ale niestety jest to ZFL. Banan. 90.
I jeszcze karta Man of the Match. Właśnie, karty Man of the Match trafiły do paczek, jest ich chyba około 15, więc też jest co trafiać, więc chociaż tyle. Powiem wam szczerze, że mam naprawdę dość spory problem, jeżeli chodzi o otwieranie tych paczek, bo jak widzicie, naprawdę mam ich mnóstwo bardzo fajnych. Tylko problem jest w tym, że nie mam co robić z duplikatami, bo nie ma SBC, gdzie mogę wrzucać osiątki dwójki i osiątki trójki. Wczoraj zrobiłem sobie chyba ponad 10 paczek z informami, w których nie trafiłem zupełnie nic, ale musiałem gdzieś zrobić, bo lepsze to, żeby mieć 10 informów, nawet minimalnych tych 81 czy 82 ocena, niż po prostu quicksellować te paczki, te karty, które teraz będę trafiał. Dobra, druga paczka 83+ i jest karta Man of the Match i będzie to Lindelof, którego pewnie w tym tygodniu trafimy jeszcze kilkanaście razy w paczek z upgrade'u Premier League. W sumie to już go mam, szczerze mówiąc, więc chyba go wrzucę do SBC o bohatera fut. Bo nie mam co szczerze mówiąc więcej zrobić, tylko to rozbudowa Premier League, którą prawdopodobnie i tak zrobię, no bo tak jak mówię, nie mam gdzie ich wrzucać tych kart, po prostu. Więc dobra, Lindelofa wrzucamy tutaj i zobaczymy, co uda się trafić w kolejnym już naprawdę nie wiem którym player picku 88+ z bohaterem fut. I dalej jedna karta, która mnie tutaj interesuje dalej, jest to Yaya Toure. Zobaczymy, czy uda się go w końcu trafić. Dudek, Marquez i kolejny fatalny player pick. Weźmiemy oczywiście Rafa Marqueza 91, nie wiem, jest wart około 250 tysięcy. Także do klubu i lecimy dalej z paczkami. Ok, 8 zawodników Premier League, te dwie paczki miałem, one są chyba z zadań sezonowych i jest to z Premier League. Brazylia, SP i jest to fantastyczny traf. Bruno Guimaraes 93 i najważniejsze jest to, że go jeszcze nie mam. Już w pierwszej paczce z upgrade'ów, można powiedzieć, bo to jest ta sama paczka to z upgrade'ów, ale ta jest paczka z zadań sezonowych. Tots z Premier League. Wow, tego naprawdę się nie spodziewałem. Bruno Guimaraes 93, który jest wart około 200 tysięcy. Lecimy dalej. Ok, dokopałem się jeszcze do paczek z między innymi Totsem Eredivisie, więc tą paczkę sobie też możemy otworzyć. Aha, jeszcze mam jedną paczkę z gwarantowanym Totsem właśnie z Premier League za zadania sezonowe, którą też możemy sobie w sumie w dzisiejszym odcinku otworzyć. I kolejny duplikat w Totsie, którego wrzucimy do tego SBC z 81+ z Premier League. I w sumie możemy go sobie teraz odebrać i też Wam to polecam robić, jeżeli nie gracie, to naprawdę Wam to polecam, bo to jest paczka z gwarantowanym Totsem Premier League, jakby nie było i macie 5 meczów dziennie do zrobienia i jest to do końca tygodnia, więc zobaczmy, co będzie w mojej paczce z gwarantowanym Totsem Premier League. Jeżeli robiliście już te zadania, to piszcie, co Wam udało się trafić. Mam nadzieję, że ta paczka się w ogóle tutaj pojawi, że nie będę musiał otwierać jeszcze kilku jakichś słabszych. Czy będzie tutaj na samym końcu? I jeszcze paczka z ikoną dzisiaj będzie na pewno w odcinku. I mamy na samym końcu paczka z gwarancją Totsa Premier League, więc otwieramy i zobaczmy, jaka będzie narodowość.
Jest Ukraina i będzie to Zinchenko. Plus taki, że go jeszcze nie mam. Dobra, słuchajcie, niech teraz będzie paczka za 50 tysięcy. To są paczki za FUT Champions z poprzednich tygodni. Jest walkout. Bez Totsa, ale chociaż tyle, że walkout jest Francja, bramkarz i będzie to Maignan 87. I słuchajcie, zgłaszamy to drugie SBC z paczką 11 zawodników 81+ z Premier League i zobaczymy, co w niej będzie. I tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli nie macie jakiegoś, nie wiem, jednego duplikata właśnie, to odradzam wam robić tą paczkę. Zobaczmy, co będzie w mojej. Czy będzie jakiś toc? Wątpię naprawdę bardzo. No właśnie. Dania 83. W paczce, za którą dałem jakieś 80 tysięcy. Naprawdę nie róbcie tej paczki. Dobra, słuchajcie, otworzymy jeszcze jedną paczkę, niech będzie ta z dwoma zawodnikami 85+ i na sam koniec paczka z ikoną. Zobaczmy, co będzie teraz w tej z dwoma zawodnikami 84+. Tak to mówiłem? Chyba tą, mam nadzieję, że tą. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Jest walkout, ale bez totsa. Także jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Duplikat kolejny niestety. Także wrzucam te duplikaty jeszcze do zawodnika miesiąca z El Nesyrim. Zawsze jest to jakikolwiek fodder niż to po prostu quicksellować. I to do klubu i jeszcze raz, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie i piszcie, czy wam udało się trafić już jakąś kartę Team of the Season z Premier League. I na sam koniec paczka z ikoną Team of the Year lub urodzinową. Zobaczmy, czy będzie coś grywalnego tym razem. Jest ikona Toty. Francja. Lewy pomocnik i jest to Pires. Jest to naprawdę chyba bardzo rzadki traf. Oglądałem dość sporo tych paczek z ikonami i naprawdę myślę, że 1 na 50 otwartych paczek to jest właśnie ikona Toty. Szkoda, że nie Brazylia i że nie Ronaldinho, ale i tak Pires wydaje mi się, że jest w miarę okej. Dobra, może jednak nie tak okej. 300 tysięcy, ale zawsze jest to ikona Toty, która jest naprawdę rzadka do trafienia. To było tyle i widzimy się prawdopodobnie w środę albo w czwartek w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.